Cześć Karolina.
Cześć! Miło Cię widzieć, jak zwykle.
Jak ciebie...
O, zobacz, jaka impreza!
O, no to festiwal, jak ty się w ogóle czujesz na tym festiwalu?
Uuu! Super, tym bardziej, że nie zwalniam tempa od momentu, kiedy wróciłam z Panieńskiego.
No właśnie o tym chciałem z tobą porozmawiać.
<laughs>
Jak było? Opowiadaj.
Wiesz co, byłam przede wszystkim zaskoczona, bo dziewczyny zrobiły mi niespodziankę. Ja nie wiedziałam, że ja lecę na Ibizę. Tak naprawdę mówiły mi, że lecę za granicę. Jak dotarłam na lotnisko, oszukały mnie, bo powiedziały, że lecimy do Szkocji, bo tam mieszka moja siostra. Kiedy dotarłyśmy do Szkocji, okazało się, że to była tylko przesiadka i mówią do mnie, lecimy na Ibizę! <laughs> I się popłakałam.
Był czipendejs?
Nie.
Dlaczego nie było czipendejsa? Bo takie popularne.
Wiesz co? Wiesz co, no dlatego, że każdy spędza swój panieński tak jak chce. Ja powiedziałam z góry dziewczynom, że nightcluby, okej, znaczy też tak, wiesz, ale były nightcluby, były beach bary, było zwiedzanie, czyli tak jak to lubię najbardziej. Wiesz, moja siostra pewnie by nie pogardziła, bo ona lubi takie rzeczy. <laughs> Pozdrawiam cię, Ola. Natomiast ja tak nie jestem wyrywkowa do tego. Ja mam bardzo dużo wrażeń w pracy i z Rogerem.
A dostałaś jakieś prezenty od dziewczyn? Bo to chyba na panieńskim daje się prezenty. Co tam dostałaś, moja droga?
Tak, wiesz co, przede wszystkim jak byłam na lotnisku, to dostałam belon taki, dostałam koronę, piękną kurtkę z napisem Mrs. Salla, więc jakby bardzo, bardzo mi miło i będę miło wspominać ten czas. Miałyśmy swoje zabawy, dużo się działo, wiesz, moja siostra połowy chyba nie pamięta, <laughs> no wiesz,
To ile alkoholu się wylało na tej imprezie?
tyle ile trzeba, no, a szczęśliwi nie liczą.
A miałaś chociaż raz kaca na swoim panieńskim?
<laughs> Miałam.
No i jak ty znosisz kacę?
Niedobrze. Pokaż mi osobę, która znosi dobrze kacę.
Ja znam młode osoby, jak miałem 18 lat, super je znosiłem. Też tak miałaś, że jak byłaś młoda, to je lepiej znosiłaś i się szybko regenerowałaś?
No no tak, jak byłam młodsza, to się szybciej regenerowałam, a im starszy człowiek jest, tym gorzej. Niestety ten kac się przedłuża do 2 dni. Znaczy, ja tak w ogóle na co dzień to mało piję, ale jak już jest jakaś okazja, a to była okazja do picia, to dlaczego nie?
Moja droga, wieczory panieńskie i kawalerskie robi się jakoś bezpośrednio przed ślubem.
No to
Czy ten ślub się... Ja nie znam daty, ty podawałaś datę, czy nie?
nie podawałam daty, nie.
Czyli to się już zbliża wielkimi krokami.
Tak, to mogę tylko zdradzić, że został mniej niż miesiąc.
Uuu, kurde. Dużo gości odmówiło?
A coś przewróciłam, wiesz co, z tego wrażenia.
A moją butelkę z wodą.
<laughs> Czekaj.
Ja się aż chyba z wrażenia napiję zaraz.
Wiesz co, przewracam nóżkami, nie mogę.
Dużo gości ci odmówiło?
Nie, wiesz co, też ciężko się zgrać grafikami, myślę, niektórym osobom, ale nie dużo, jakby bardzo dużo osób z tych, co zaprosiłam, przychodzi.
Ja sama często, jak miałam jakąś pracę, to nie przychodziłam na śluby, no bo wiesz, jak jest jakiś projekt, no to no, trzeba się poddać jednak pracy, ale nie, bardzo dużo fajnych osób będzie.
Hmm? Czyli co, będzie impreza i 2 dni, czy jeden dzień?
2 dni. 2 dni się bawimy.
No to życzę ci wszystkiego dobrego. Ciekawe, czym się jeszcze spotkamy przed twoim ślubem. A powiesz, czy po prostu zaskoczysz ludzi i wstawisz zdjęcie ze ślubu? Powiesz, że to nie wiem, za 2 dni mam ślub, czy po prostu zaskoczysz?
To jest jeszcze tajemnica, w sensie jakby zastanawiam się, wiesz, bo tak się zastanawiam, czy już powiedzieć, że I said yes forever, jakby wiesz, że już jest po, czy rzeczywiście powiedzieć, że szykuję się już do tego momentu.
Tajemnica.
To jest jakby taka rzecz, która, no wiesz, aż przebieram rączkami, bo im bliżej do tej ceremonii, tym bardziej jestem taka, a nie mogę się doczekać, trochę mały stres mi towarzyszy, jest takie, no takiego uczucia nigdy jeszcze nie miałam.
Hmm?
Nie?
Rada dobrego kolegi, jak powiesz, kiedy ten ślub jest, to będziesz miała paparazzi. Na przykład Joanna Opozda miała tak, że jak wyszła z kościoła, to tak jakby, wiesz, było dużo paparuchów, nie? Chciałabyś, czy nie chciała takiej sytuacji? Jakie ty masz podejście do tego?
Wiesz co, przede wszystkim ja będę miała ślub w plenerze w lesie, więc ja nie miałabym w sumie nic przeciwko, dlatego że ja lubię takie rzeczy, wiesz, jakby spoko.
Hmm? Kurde, to może ja na wywiad do ciebie przyjadę po tym ślubie, co?
<laughs> Ale nie, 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 poczekaj, podczas tego czasu to ja będę akurat <laughs> skupiać się bardziej na Rogerze.
Ty weź się zastanów. Czyli zdjęcia, tak?
Zdjęcia okej, ale wywiady to już wiesz.
Dobra, będę paparazzi, w takim razie przebranżowię się.
<laughs>
Dziękuję ci bardzo, uciekaj na festiwal. Na kogo dzisiaj najbardziej czekasz?
Dzięki. Wiesz co, przede wszystkim na świetną zabawę. Ja zobaczę, jak tutaj będzie i chcę po prostu świetnie się bawić u boku mojego narzeczonego, który zresztą nam tutaj macha.
Hmm? Macha.
<laughs>
Polecam ci koncert Lemon. Naprawdę chłopaki dają radę.
O tak, napraw. Napraw.
A myślałem, że ja mam coś naprawić.
O, <laughs> nie, to no daj spokój.
<laughs> Widzę, śpiewanie we krwi zostało po twojej twarzy.
Straciłam głos w ogóle po programie, wiesz, nie miałam 2 tygodnie głosu i wciąż jestem na antybiotykach. <laughs> No, napraw, tak.
Uuu, no to napraw to, dziękuję.